Wkręty są systematycznie naprawiane. 14 czerwca uczestniczyłem, także część radnych uczestniczyła w uroczystości w Storkowie. To było 400-lecie parafii w Storkowie. W imieniu tu samorządu, także radnych, przekazałem prezent, upominek tutaj dla parafii w postaci nagłośnienia takiego przenośnego. Ksiądz właśnie dzisiaj dziękował nam, że to nagłośnienie bardzo się przydaje i jest bardzo zadowolony z funkcjonowania tego nagłośnienia. To jest takie przenośne, które i na pogrzebach służy, czy procesjach jakichś. Także ksiądz proboszcz ze Storkowa bardzo nam za ten prezent dziękuję. Także w tym dniu odbyło się takie spotkanie organizowane przez nasz klub sportowy Ina Ińsko, związane było z zakończeniem sezonu piłkarskiego w piątej lidze. No, mimo że ten ostatni okres może nie był najlepszy dla piłkarzy, ale ostatni mecz bardzo dobrze się zakończył i w konsekwencji piłkarze nasi awansowali z 11 na 10. miejsce, także myślę, że to jeżeli chodzi o piątą ligę, to nie jest najgorzej i warto by było właśnie jeszcze dopingować naszych piłkarzy, żeby tą piątą ligę w przyszłym sezonie utrzymali. Mam nadzieję, że tak będzie. Trenera mamy dobrego, działacze także jest, młodzież się także garnie do tych młodszych grup typu Orliki czy juniorzy. I myślę, że tutaj warto ten sport w postaci także piłki nożnej wspierać. 15 czerwca byłem, to było chyba nie sobota, ale dobrze pamiętam, spotkałem się z panem Zasztowtem, byłem tam, to jest w tym hangarze szkoła nurkowania. Nie ukrywam, że niepokoiły nas zaległości. No po tej rozmowie otrzymałem informację od pana Zasztowta, że wpłacił 4000, następnie miał jeszcze wpłacił, tak? 4, mówił, że jeszcze 2. Także no to zadłużenie byłoby na dzień dzisiejszy chyba za okres 3 miesięcy, bo on tam ma chyba około 3000 miesięcznie tego czynszu. A zadłużenie było od stycznia, czyli styczeń, luty ma zapłacone, od marca w tej chwili to zadłużenie jest marzec, kwiecień i maj.
Także wykonana została ta droga dojazdowa tam od góry, od strony szkoły, tak, położone płyty, utwardzony zjazd i w tej chwili myślę, że znacznie, w zasadzie prawie do zera zredukuje się dojazd tych samochodów do tego centrum nurkowania od strony pani, tam jak mieszka pani Gaszyńska. Jest to niepotrzebne, a latem wręcz niebezpieczne, kiedy tam mieszkańcy korzystają z tej plaży. Ten wjazd jest tutaj już wykonany i myślę, że powinno to w zdecydowanym stopniu poprawić bezpieczeństwo właśnie mieszkańców, którzy korzystają z tej plaży.
Nie wiem. Może pszczoły pójdzie woda.
16 odbył się drugi przetarg na parkingi. Nieskuteczny, to znaczy nikt nie złożył oferty. Tak jak informowałem na komisji, zaraz po tym przetargu wpłynęły dwa podania o dzierżawę. W związku z tym postanowiłem przeprowadzić następny przetarg, ale już w takiej trochę uproszczonej wersji, ponieważ przeprowadzenie przetargu zgodnie z taką procedurą, która obowiązuje w przypadku obrotu nieruchomościami, przy czym chciałbym powiedzieć, że ustawa w naszym ustawa gospodarki nieruchomościami nie narzuca obowiązku przeprowadzenia przetargu w przypadku, gdy są dwie oferty na dzierżawę nieruchomości.
Dopuszczę.
W związku z tym natomiast o przetargu mowa jest w naszej uchwale. O czym ja już mówiłem, że tę uchwałę należy zmienić, ponieważ radca prawny zasugerował, kiedy zasięgnąłem informacji właśnie, co należy w takim wypadku zrobić, że jest to właśnie nasza uchwała jest niezgodna z ustawą, ponieważ tutaj ten przetarg nie jest wymagany. Natomiast oczywiście ja też chciałbym, żeby jeżeli wpłynęły, wiem, że są dwie osoby zainteresowane, to poprosiłem pracownika, który się zajmuje. Tak jak powiedziałem, robienie trzeciego przetargu w takiej procedurze jak dwa pierwsze, bo dwa przetargi się odbyły. To nie jest tak, że tu z zaskoczenia komuś tam pod stołem coś wydzierżawiliśmy. Dwa przetargi się odbyły, nie było chętnych, natomiast dzień czy dwa po przetargu wpłynęły dwa podania. W związku z tym poleciłem pracownikowi, żeby przeprowadził przetarg w takiej formie trochę uproszczonej ze względu na czas, ponieważ ta procedura, która była wcześniej wprowadzona, to jest około 1,5 miesiąca, więc robienie przetargu w połowie sierpnia no mijałoby się z celem.
A ponieważ były dwie oferty, więc należało w jakiś sposób wyłonić jedną osobę, z którą się to podpisze, bo sens ma podpisanie tej umowy w tym tygodniu, a nie w połowie sierpnia. W związku z tym wszystkie osoby, wyznaczyliśmy termin, to ja nie wiem, czy to było 4 czy 5 dni, w każdym razie w następnym tygodniu. Wyznaczony konkretnie na wczoraj, wyznaczony został termin, a chyba to się odbywało w czwartek czy w piątek w ubiegłym tygodniu, więc mówię, było niecały tydzień czasu, ale poinformowane zostały wszystkie osoby, które złożyły podania, czyli te dwa podania, które wpłynęły, te osoby, które złożyły, zostały poinformowane. Oprócz tego poinformowane zostały wszystkie osoby, które wiemy, że prowadzą działalność lub będą prowadziły działalność gospodarczą w rejonie plaży i na to oczywiście jest stosowna notatka do wglądu u nas w biurze i komisja przetargowa, wyznaczony został termin w postaci właśnie środy. Wczoraj komisja przetargowa zapoznała się z tymi ofertami, które wpłynęły. Obydwie komisja przetargowa uznała, że obydwie oferty spełniają nasze oczekiwania, przy czym oczywiście różnica była zasadnicza, jeżeli chodzi o proponowaną zapłatę, czy o proponowaną wysokość czynszu. Jedna oferta opiewała na 10 tysięcy, druga była dwukrotnie wyższa, 20. Więc została wybrana ta druga oferta na wartość 18 tysięcy plus VAT. I umowa zostanie podpisana w tym tygodniu. W tym tygodniu jeszcze, czyli jutro. Mam nadzieję, i od tego weekendu parkingi będą funkcjonować. Wydaje mi się, że tak jak powiedziałem, ustawa nie narzuca przeprowadzenia przetargu, natomiast w naszej uchwale jest zapis, mamy dokładnie taki zapis, że jeżeli na daną nieruchomość są dwie osoby zainteresowane, to powinien być przeprowadzony przetarg. Wydaje mi się, jestem przekonany, że ten przetarg przeprowadziliśmy, ponieważ o ile ustawy i rozporządzenie do ustaw określają sposób przeprowadzenia przetargu, terminy, o tyle w naszej uchwale jest mowa tylko, że jeżeli są dwie, to powinien być przeprowadzony przetarg. Natomiast w jakiej formie ten przetarg, czy to ma być otwarty, czy ofertowy, czy bezpośrednio, no nie ma, nasza uchwała nie określa, w związku z tym wybrałem taką formę, która pozwoliłaby wszystkim osobom zainteresowanym na złożenie oferty.
Ale jednocześnie, no, żeby to miało sens, żeby ta dzierżawa odbyła się od miesiąca lipca, a nie od połowy sierpnia, ponieważ chodzi tu oczywiście o wpływy do budżetu gminy i wybrana została oferta dwukrotnie wyższa. Więc wydaje mi się, także mieszkańca, bo obydwoje to są młodzi mieszkańcy gminy Ińsko i wydaje mi się, że tutaj różnica, bo to nie było o 500 zł czy o 100 zł różnica, tylko
Nie ruszaj, nie ruszaj.
różnica była zdecydowana, bo prawie 10, około 10 tysięcy, czyli ta jedna oferta była dwukrotnie wyższa od drugiej, a pozostałe warunki w zasadzie, które proponowane, były zbliżone, ponieważ one spełniały te nasze oczekiwania.
Tańczy. Tańczy. Gdzie?
I jutro będę chciał podpisać umowę z tą osobą, która została wyłoniona w przetargu. 18 czerwca uczestniczyłem w Powiatowej Radzie Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Między innymi na tej radzie postanowiono, że 20 września zorganizowany by został taki zlot alternatywny dla pojazdów samochodowych, czyli zlot rowerowy, taki gwiaździsty ze wszystkich gmin powiatu stargardzkiego w Stargardzie. Oczywiście od nas z Ińska jest trochę daleko, żebyśmy pojechali rowerami w tej z powrotem. I zaproponowałem, że ewentualnie, jeżeli byłoby zainteresowanie, mam nadzieję, że będzie, to dojechalibyśmy autobusem z rowerami do Marianowa, także do Brzany by dojechali i razem z Marianowem pojechalibyśmy tymi rowerkami do Stargardu i stamtąd ewentualnie rower, no już raczej autobusem byśmy wrócili, bo sam dojazd z Marianowa plus przejazd przez Stargard to i tak będzie z 30 km do przejechania.
Począstunek.
Także myślę, że jeżeli spróbujemy to rozpropagować, jeżeli będą chętni, to w ten sposób widziałbym włączenie się naszej gminy do organizacji tego wydarzenia.
Nie wiem, może? Ja lubię, właśnie dlatego.
20
Ty cwaniak.
czerwca spotkaliśmy się z panem Fortunato, to jest pan, który mieszka w Niemczech, Włoch z pochodzenia, wspaniale śpiewa tutaj z panem między innymi radnym Kazimierzem Decem.
Próbę przeprowadziliśmy.
Próbę przeprowadziliśmy tak, także tutaj ukrywam, że pan Henryk Kałuża, tutaj nasz sąsiad naprzeciwka, który mieszka w Niemczech, Jakby tutaj zorganizował to spotkanie.
Śpiewałeś? On. Ja nagłośnienie.
No, rozmawiamy o tym, żeby 2 sierpnia przeprowadzić u nas w gminie, zorganizować taki koncert w wykonaniu pana Fortunato. I mam nadzieję, że uda się to sfinalizować w kinie, ewentualnie jeżeli będzie większe zainteresowanie, to byśmy może spróbowali jeszcze wstawić głośniki na zewnątrz, ewentualnie telebim. Zobaczymy, na razie są prowadzone rozmowy. No, pan Fortunato jest bardzo zachwycony Ińskiem i tutaj deklaruje, że nieodpłatnie dla naszych mieszkańców taki koncert wykona. No, tak jak pan Kazimierz tutaj powiedział, zademonstrował nam próbę głosu. No, brzmiało to fantastycznie.
Jestem pod wrażeniem.
Miejmy nadzieję, że uda nam się to sfinalizować.
Tylko ty jeszcze mnie nie słyszałeś.
Nie? No, były rozmowy, dlatego
Próbkę przyjść do zespołu.
23 czerwca u nas w gminie odbyło się posiedzenie społecznego zespołu na rzecz Ińskiego Parku Krajobrazowego. Pani dyrektor Janicka, dyrektor zespołu Parków Krajobrazowych, przedstawiła projekt uchwały Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego dotycząca właśnie funkcjonowania Parku Krajobrazowego, Ińskiego Parku Krajobrazowego.
To będzie wydarzenie niesamowite w Ińsku.
Oczywiście to jest to projekt i ten projekt będzie wymagał uzgodnienia z gminą Ińsko i na pewno znajdzie się, na razie są to takie wstępne konsultacje i społeczny zespół jak gdyby tutaj Parku Krajobrazowego opiniował ten wstępny projekt, ale oczywiście w konsekwencji ten projekt uchwały trafi także do uzgodnienia do wszystkich rad gmin czy miejskich, które znajdują się na terenie Ińskiego Parku Krajobrazowego, także Państwo będziecie się tym projektem w niedługim czasie na pewno zajmować na jednej z kolejnych sesji.
Piąte tutaj.
24 czerwca odbyło się posiedzenie Komisji Rady Miejskiej. 24 czerwca rozmawiałem z panem Przemkiem Lewandowskim na temat organizacji 41. Ińskiego Lata Filmowego. Ińskie Lato oczywiście się odbędzie w terminie 8-17 sierpień. Tak jak do tej pory tutaj no, mi zależy przede wszystkim na tej części, która jest skierowana do mieszkańców, do turystów, bo to jest to, co też jak gdyby promuje naszą miejscowość. Oczywiście samo lato i sam festiwal Ińskie Lato Filmowe jest już samym w sobie imprezą bardzo promującą Ińsko, ale chciałbym właśnie, żeby nasi mieszkańcy, a także turyści jak najbardziej i najwięcej mogli korzystać z tego, z Ińskiego Lata Filmowego. I tak jak Do tej pory chciałbym, żeby 8 plenerów się odbyło i także bezpłatne pokazy bajek dla dzieci w dwóch terminach, czyli dla dzieci z Ińska i dla dzieci ze wsi. Nie dlatego, żebyśmy to różnicowali, tylko chodzi o zorganizowanie dowozów. Ponieważ wiadomo, że na jedną projekcję plus do tego turyści, którzy są, dzieci się nie pomieszczą, a znowu zorganizowanie dowozów w dwóch terminach oczywiście byłoby nieekonomiczne i dlatego tak to jest ukierunkowane, że jeden pokaz dla dzieci, które znajdują się w Ińsku, a na drugi pokaz organizowane są dowozy przez gminę.
Bardzo dobrze jest.
Oczywiście pokazy są, czy to projekcje bajek, czy filmów dla dzieci są bezpłatne i tu wszystkie dzieci na te projekcje zapraszamy. A dorosłych przede wszystkim na plenery, a także do uczestnictwa w okole miejskim dla filmowym.
No, już gada godzinę, nie?
Także no mówię, tak jak powiedziałem, ustalenia są i przygotowanie się dobrze, więc
No, już godzinę gada.
Trzeba było zaproponować, żeby nie dupił.
umowa na pewno 41 na pewno się odbędzie.
No. No właśnie.
Wykreślić ten punkt.
Zobacz, on będzie tak robił.
25 czerwca odbyły się rokowania odnośnie, bo też były wcześniej dwa przetargi odnośnie sprzedaży mieszkania przy ulicy Krzywej 5 i w wyniku rokowań to mieszkanie zostało sprzedane za kwotę 22 tysięcy z rozłożeniem na chyba 4 raty.
Chuj mi ta informacja, bo mi pieprzy głupoty.
Czy 6 lat. Do końca roku w każdym razie te 22 tysiące powinny wpłynąć. I także 25, czyli wczoraj odbył się ten przetarg na dzierżawę placów parkingowych.
To nie.
Tak jak powiedziałem, wpłynęły dwie oferty.
A nie
Jedna w kwocie 10 tysięcy, druga 20.
Zostawione. Wiesz.
Zostało to, później odbyły się jeszcze rozmowy, negocjacje. Podpiszemy umowę na kwotę 18 tysięcy plus VAT. Też jest to rozłożone na 3 raty. Pierwsza rata wpłacona
To zaskoczenie po prostu.
jeszcze powinna być, nie pamiętam dokładnie, ale w najbliższych dniach. Druga rata do 27 lipca i będzie zapis, że jeżeli te dwie raty nie wpłyną, ta pierwsza i ta druga do 27 lipca, to dniem 30 lipca rozwiązujemy w trybie natychmiastowym umowę.
Wcale nie że jak chcą, żeby żurownia była. Nawet niech ci przez mysz to nie przejdzie.
Taki zapis się znajdzie. Chodzi o zagwarantowanie ewentualnie tej wpłaty i możliwości w przypadku, gdyby wpłaty nie miały miejsca, wydzierżawienia w sierpniu komunie. Taki zapis w tej umowie się znajdzie.
25, czyli wczoraj także zerówki zakończyły rok szkolny. Dzisiaj rok szkolny zakończył
To jest ważna sprawa.
się w przedszkolu, a także szóstej klasy szkoły podstawowej i trzeciej klasy gimnazjum. Tak jak informowałem, zostały do tej pory tradycyjnie najlepszy uczeń w gimnazjum, najlepszy ze szkoły podstawowej, jeżeli chodzi o wyniki sprawdzianów czy testów kompetencji na koniec gimnazjum. Najlepszy uczeń otrzymywał nagrodę od samorządu gminy Ińsko, natomiast nagrodę burmistrza. Natomiast tym, tak jak powiedziałem, od tego roku są po 3 nagrody w szkole podstawowej i 3 nagrody w gimnazjum. W tym roku wyszło nawet, że są po 4, ponieważ akurat uczeń, wybitny uczeń, trzeba powiedzieć, który reprezentował nas na kończący teraz gimnazjum w wielu
Konkursach, olimpiadach
konkursach, olimpiadach, począwszy od powiatu do województwa, łącznie z Warszawą i był laureatem także ogólnopolskich różnych wyróżnień.
ogólnokrajowych. Burda. Burda. Robodna? Burda.
Zajął czwarte miejsce akurat w teście, więc otrzymał nagrodę specjalną, ponieważ naprawdę jest wszechstronnie, że tak powiem, uzdolniony. Fizyka, matematyka, konkursy muzyczne, a oprócz tego jeszcze wiele innych, typu bezpieczeństwo i tak dalej. Bardzo aktywny, więc żeby po prostu zachęcać młodzież i mobilizować, otrzymał tą nagrodę jako czwarty w gimnazjum, a w szkole podstawowej niestety wyszło, znaczy niestety bardzo dobrze, też wyszły 4 przez pomyłkę, bo już kiedy były przyznane te 3 nagrody, szkoła poinformowała, że dziewczynka, która miała niby mieć czwarte, ma faktycznie drugi wynik.
Przez pomyłkę. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
W związku z tym oczywiście należało przyznać tą nagrodę także dla tej dziewczynki. No i bardzo dobrze, że stało.
Bardzo dobrze. Co?
Ona dyplom dostanie dopiero jutro, bo po prostu nie byłem na to przygotowany, natomiast złożyłem oświadczenie, że otrzymuje także nagrodę w wysokości 400 zł, bo w szkole podstawowej to było 500, 400 i 300, czyli za drugie miejsce 400 zł.
Skończył? Już chyba koniec.
Natomiast w gimnazjum 600, 500 i 400 i ta nagroda specjalna, bo naprawdę tam bardzo, zresztą ten chłopak w ogóle nie schodził, szczerze mówiąc, z parkietu. Dostał tyle nagród z tytułu właśnie także różnych konkursów, że tu spokojnie mu się należała ta nagroda specjalna. Tak jest, także myślę, że miła uroczystość.
Chyba tak, bo na drugi dzień
No i chciałbym także poinformować, że o ile w podstawówce słabo wypadły
nie to jeszcze tu.
Testy czy sprawdzian wojskowy, o tyle w gimnazjum mam nieoficjalną informację, mam nadzieję, że pan dyrektor więcej coś na ten temat powie. O tyle w gimnazjum jest zdecydowana poprawa, jeżeli chodzi do lat ubiegłych, wynik jest dobry. Jest dobry. Ja nie znam jeszcze szczegółów, ale myślę, że pan dyrektor ma tutaj informacje na ten temat. Także chciałbym poinformować, że została opublikowana uchwała dotycząca tego programu opieki nad zwierzętami.
Najlepiej w powiecie teraz.
I wojewoda nam, że tak powiem, zwrócił uwagę, że tylko, że natomiast ona nie została uchylona, jest opublikowana, jest uchwałą, jest obowiązującym prawem miejscowym. Wojewoda tylko zwrócił uwagę, że powinno być jednak schronisko, a nie hotel. Ale mówię, no na dzień dzisiejszy nie mamy tego schroniska i nie tylko my nie mamy. To jest tyle. Co do tutaj prac, bo zawsze też informowałem na temat prac wykonywanych przez nasze grupy pracowników czy robót publicznych, prac społecznie użytecznych, staży, spora grupa ludzi. Także tak jak Państwo widzicie, tutaj przede wszystkim estetyka miasta, skwery, nasadzenie kwiatów, krzewów. Także dużo było pracy związanej z próbą ratowania tych krzewów, tych iglaków, które rosły tam w rejonie prowadzonej inwestycji, ponieważ one zostałyby wszystkie zniszczone.
Nic nie zrobił. Ale krótko.
Żeby było
Wykonywane są tam prace związane z meliorowaniem, wykonaniem odwodnienia, więc ciężki sprzęt kopię.
Tu? No,
Udało nam się bardzo dużo
Skończyłem.
Nie przypominam sobie.
tych iglaków poprzesadzać, powstało kilka takich skwerów nowych. Mam nadzieję, że one się przyjmą i będą służyć naszym mieszkańcom.
Nie było tak.
Także sporo kwiatów zostało nasadzonych. Oczywiście sprzątanie miasta, cmentarze, prace związane z przygotowaniem plaży. Tam były wcześniej uwagi na temat zarastania plaży, także sporo tej trawy darni zostało usunięte. Nawieźliśmy kilkadziesiąt ton piachu świeżego. Może to nie jest dużo, ale widać, że ten piasek na pewno spełnił oczekiwania naszych i mieszkańców, i turystów.
Drugą Znudził się.
Państwo często wnioskowaliście wcześniej, także ta część jak gdyby tutaj tych Państwa wniosków została spełniona. Oczywiście także naprawa, wymiana desek. No niestety tych desek w zasadzie to należałoby wszystkie wymienić tak naprawdę, bo w tej chwili molo ma 12 lat już.
I te deski może nie wiem, czy były słabe, czy być może to jest normalna kolej rzeczy, są w bardzo złym stanie, także masę tych desek się wymienia, także dzisiaj jeszcze tam trwały te prace.
To tvinsko to zmieniło molo. Ja myślę, że to tak nie to
Mam nadzieję, że spełni to molo oczekiwania turystów.
od 8 lat
Sobie molo postawiło.
No nie jest nowe i na pewno w najbliższych latach trzeba będzie pomyśleć nad takim generalnym remontem, po prostu to trzeba wszystko rozebrać i łącznie z belkami, bo belki są też w złym stanie. Ono było zaraz na początku, nie wiem, w drugim czy w trzecim roku lód przesunął to molo, także te belki zostały uszkodzone. Między innymi też dlatego też chyba ta destrukcja tego mola w takim szybszym tempie trochę postępuje.
Ale silne. No, docinałem wtedy ten lód. Tak wcinaliśmy to, to tyle zostało.
Ale na dzień dzisiejszy jest przygotowane do sezonu i od jutra są już ratownicy, od jutra rozpoczynają już tam pracę.
I to przez molo docinaliśmy lód. Później na to.
Drabinki, wieże, to już wszystko jest zamontowane. W sobotę od rana plaża jest czynna, plaża strzeżona.
Też zacznę robić.
Zapraszamy wszystkich, tylko żeby pogoda jeszcze. Także już, jak Państwo zauważyliście, informowaliśmy wcześniej, że podpisujemy porozumienie co do remontu.